Witam dzisiaj po czterech dniach od startu akwarium. Wpuścimy sobie pierwsze pielęgnice z obsady. Będzie to pięć pielęgnic zebra. Młode sztuki trzy centymetrowe. Parametry się zgadzają. Aklimatyzacja kropelkowa zostaje przeprowadzana. Będą to w sumie jedne z pierwszych tutaj rybek. Gupików nie liczę. Także mogą się tutaj aklimatyzować i robić to, co do nich należy. Pozdrawiam. Pokażę Wam później, jak się prezentują w zbiorniku. Tak, pielęgniczki zebry wpuszczone. Pomalutku się będą aklimatyzować, zapoznawać z nowym domem. Piękne są. Dobra, damy im spokój. To tyle. Cześć.